Dzień dobry, cześć. Dzisiaj chciałbym przedstawić Ci jedną z usług związanych z zarządzaniem bezpieczeństwem żywności w firmach przemysłu spożywczego. Jeżeli masz BRC lub IFS lub ISO 22000, a może w opcji rozszerzonej FSSC 22000 lub tylko i wyłącznie sam Kodeks Alimentarius wdrożony, będziesz prawdopodobnie spotykał takie oto problemy. Jeżeli masz takie problemy, to może Cię zainteresować usługa, o której za chwilę Ci opowiem. Problemy, które są związane z bezpieczeństwem żywności, a które mogą Ciebie dotyczyć, to jest punkt pierwszy, brak czasu. Możesz nie mieć czasu na bieżące zarządzanie bezpieczeństwem żywności, czy na działania, które trzeba wykonać, na przykład audyty wewnętrzne, szkolenia, weryfikacja dokumentacji. Może być tak, że masz kłopot związany z dużą rotacją kadry, która zajmuje się bezpieczeństwem żywności, zarówno pracowników na poziomie specjalistów, jak i kadry menedżerskiej, menedżer jakości, lider do spraw jakości czy pełnomocnik. Być może dotyczy to również zespołu do spraw bezpieczeństwa żywności, który bardzo mocno rotuje. Może jest tak, że w Twojej firmie jest niewystarczająca obsada i masz kłopot z właściwym ułożeniem sobie zespołu do spraw bezpieczeństwa żywności. Może być tak po prostu, że idąc do punktu czwartego, masz niewystarczającą wiedzę organizacyjną w Twoim zespole do spraw bezpieczeństwa żywności, a zatem może jest tak, że potrzebujesz kogoś z zewnątrz, kto dysponuje wiedzą specjalistyczną. Być może masz takie oto problemy, jak brak chętnych do pracy w obszarze bezpieczeństwa żywności. Specjaliści, menedżerowie, pełnomocnicy, a jeśli są, to wracamy do punktu czwartego. Być może dysponują oni zbyt małą wiedzą specjalistyczną w stosunku do Twoich potrzeb. Może jest tak również, że procesy rekrutacyjne są zbyt długie i cały czas mówimy o tych stanowiskach specjalistycznych oraz kierowniczych związanych z bezpieczeństwem żywności, a zatem ludzi, którzy będą stanowili to zabezpieczenie związane właśnie z bezpieczeństwem żywności dla Twojego zakładu. Jeżeli masz takie problemy, to ta usługa, o której Ci za chwilę opowiem, być może będzie dla Ciebie. Jedną z usług są usługi tak zwane abonamentowe, które zawierają sobie kompleksowe usługi dla branży food. I tak, masz tutaj kombinację różnego rodzaju usług i za chwilę opowiem Ci o konkretnych pakietach, które będą składały się z takich pięciu obszarów. To znaczy, będą zawierały sobie przegląd dokumentacji, są również możliwe pakiety z konsultacjami, Są pakiety z ocenami oraz audytami wewnętrznymi oraz audytami dostawców. W pakietach możesz mieć również szkolenia zarówno dla pracowników operacyjnych, jak i na przykład dla zespołów do spraw bezpieczeństwa żywności. I masz również opcję pomocy w certyfikacji, zarówno w wycenach, jak i w przygotowaniu do samej certyfikacji. Pierwszym z pakietów abonamentowych jest tak zwany pakiet podstawowy. W pakiecie podstawowym, który jest przeznaczony dla małych i średnich zakładów spożywczych, które potrzebują wsparcia w zakresie właśnie bezpieczeństwa żywności, będziesz mieć po pierwsze miesięczny przegląd dokumentacji systemowej, czyli procedury, instrukcje i system HACCP. Punkt 2. Konsultacje e-mailowe i telefoniczne do 5 godzin na miesiąc. Punkt 3. Doradztwo w zakresie zgodności z normami BRC, IFS, HACCP, ISO 22000 czy FSSC 22000, w zależności od tego oczywiście, co potrzebujesz. Oraz punkt 4. Oceny ryzyka w procesie produkcji żywności i zalecenia działań prewencyjnych. Tutaj jest oczywiście temat pojemny do uzgodnienia. Kolejnym pakietem wyższym jest tak zwany pakiet standard. Jest to pakiet przeznaczony dla zakładów spożywczych, które chcą już bardziej kompleksowego wsparcia w zarządzaniu bezpieczeństwem żywności i idziemy sobie troszeczkę wyżej, jeśli chodzi o usługę. Masz w tym pakiecie absolutnie wszystko, o czym przed chwilą Ci powiedziałem z pakietu podstawowego. Dodatkowo jeszcze jeden audyt wewnętrzny lub audyt dostawcy raz na kwartał. Masz również w pakiecie szkolenie online dla pracowników, również raz na kwartał. Kolejny punkt to jest obsługa działań korygujących i prewencyjnych, tak zwane CAPA. I punkt czwarty, weryfikacja zgodności zakładu z wymaganiami BRC, IFS, HACCP, ISO 22000 czy FSSC 22000 i oczywiście w zależności od tego, co potrzebujesz. Ostatnim pakietem najwyższym i najdroższym już dla dużych zakładów spożywczych i producentów eksportujących żywność, którzy muszą spełniać o wiele bardziej surowe wymagania, jest pakiet tak zwany premium. W pakiecie premium oczywiście masz wszystko, co w pakiecie standard w zakresie obsługi. Masz bardzo wysoką gotowość do audytów certyfikujących i klientowskich, 2 audyty wewnętrzne lub dostawców w miesiącu, szkolenia dla pracowników w zakładzie 2 razy w roku, weryfikacja skuteczności systemu HACCP i analiza zagrożeń oraz dedykowany specjalista do spraw jakości dostępny 12 godzin, 6 dni w tygodniu. Zakres terytorialny usług abonamentowych jest ograniczony. Jest ograniczony do tej linii, którą tutaj masz, czyli za Gdańsk, Toruń, Bydgoszcz, Kalisz, Wrocław. Oczywiście, jeżeli mówimy o usługach jednorazowych doradczo-audytowych, to ta mapka nas nie interesuje. Możemy ją oczywiście dość mocno poszerzyć. Jeżeli propozycja jest dla Ciebie interesująca, masz pytania, chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam Ciebie do kontaktu bezpośredniego.
Spotkajmy się na szkoleniu. Krzysztof Bielański.